Posłuchaj mnie uważnie. Jeśli coś straciłeś, nieważne co, masz prawo czuć wszystko. Nie udawaj, że nic się nie stało, bo się stało i boli, i rozwala od środka, i masz ochotę rzucić wszystko. Ale to nie znaczy, że się poddajesz, to znaczy, że jesteś człowiekiem. Życie nie jest zawsze fair. Czasem zabiera coś, co wydawało się pewne, ale ty nadal tu jesteś, oddychasz. I to, że czujesz ból, znaczy, że jesteś żywy. Nie jesteś słaby. Jesteś cholernie silny, skoro mimo tego wszystkiego wciąż się budzisz, wstajesz, ogarniesz się, albo i nie, ale próbujesz. To się liczy. Nie perfekcja, nie pozytywne wibracje, tylko to, że mimo rozsypki ruszasz choćby o centymetr. I nawet jeśli dzisiaj płaczesz, jutro możesz się śmiać, bo nic nie trwa wiecznie, nawet rozpierdziel w środku. Nie musisz znać planu, nie musisz wiedzieć, co dalej. Po prostu idź, choćby krok, choćby czołgaj się, ale nie stój w miejscu. Masz w sobie więcej ognia, niż ci się wydaje. Nie jesteś tylko tym, co straciłeś, jesteś wszystkim, co jeszcze możesz zbudować. I ja w to wierzę. I ty też zacznij, bo świat jeszcze z ciebie nie zrezygnował. Nie teraz i nie tak.